Jest z nami Sylwia Bulanda, sędzina. Proszę powiedzieć, jak tutaj teraz się odnajdujesz, jak widzisz tutaj ten turniej?
Dzisiaj akurat nie sędziuję, tutaj moi koledzy mają swój czas. No uważam, że zawody, nie zdążyłam jeszcze się tak dobrze przypatrzeć, aczkolwiek zawody chyba stoją na wysokim poziomie. Jest mnóstwo zawodników.
To trzeba właśnie podkreślić, że jest dużo klubów, które chciały wziąć udział w zawodach. Jest dużo utytułowanych zawodników. Powiedz, jak kobieta sędzina podchodzi do sportów walki?
No cóż, jest, są, jest to na pewno niebezpieczny sport i, i, i bardzo kontaktowy, no co tutaj dużo mówić, aczkolwiek jest to sport, który no, przyciąga. Jak się połknie tego bakcyla, to już później zaczyna się podobać i z każdym turniejem jest coraz fajniej i coraz fajniej. No i chce się w to wchodzić po prostu.
A powiedz, jak się w twoim przypadku to zaczęło? Kiedy poczułaś, że chciałabyś zostać sędzią takim sportów walki?
W moim przypadku to się zaczęło tak bardzo prozaicznie, ponieważ nie byłam zawodniczką. Zawsze tam jakoś właśnie przy okazji krynickich turniejów przychodziłam sobie, obserwowałam i okazało się, że właśnie w Krynicy jest organizowany kurs sędziowski. Poszłam na ten kurs, bo pomyślałam sobie, no cóż, no nic nie tracę, zawsze można spróbować. I tak się zaczęło później jeden turniej, drugi turniej. No i, i jestem po prostu.
No właśnie, a przypomnij naszym widzom, jakie turnieje miałaś okazję sędziować?
No to moim największym turniejem, którym sędziowałam, to były Mistrzostwa Europy juniorów i kadetów w ubiegłym roku właśnie w Krynicy. Prócz tego właśnie były takie turnieje jak Muszynianka Cup, czyli takie, takie mniej oficjalne. No i jeszcze Puchar Polski bodajże, właśnie też juniorów i kadetów. I jakieś takich, no, większe turnieje to właśnie te głównie organizowane tutaj w Krynicy, bo ja tak z racji tego, że, że mamy jeszcze inne zajęcia, no to niewiele jest tych turniejów, aczkolwiek no to Puchar Polski właśnie, Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Polski bodajże też jakieś tam były.
No to już jest sporo, masz na swoim koncie turniejów.
No tak, tak, tak niewiele, ale do przodu, do przodu i, i to doświadczenie się zbiera.
A właśnie powiedz, co jest najtrudniejsze w pracy sędziego?
Opanować stres. To według mnie jest najtrudniejsze i naprawdę trzeba się skupić na tej walce, aby, aby widzieć te wszystkie ciosy zadawane i dobrze je punktować. No a jak jest się na macie, to właśnie takie opanowanie i, i, i no, panie, panowanie właśnie nad walką, nad zawodnikami, nad sobą. I...
Bardzo Ci dziękuję. Wracamy już do kolejnej walki.
Dziękuję.